Uwolnij Olsztyn od pijanych za kółkiem. Reaguj.
Po alkoholu za kierownicę? Nigdy. Ten komunikat wpajajmy najmłodszym. O obowiązkach rodziców i nauczycieli mówi pedagog szkolny Anna Bronicka-Dorosz.
Pani pedagog, po pierwsze chciałbym zapytać, jak Pani zdaniem należałoby wzbogacić program nauczania w gimnazjum, by znalazły się w nim kwestie związane z nauczaniem o tym, że kierownica i alkohol to zgubne połączenie?
Proszę pana, w każdej szkole i również w szkole gimnazjalnej całe grono pedagogiczne, rodzice i uczniowie mają możliwość i wręcz obowiązek skonstruowania szkolnego programu profilaktyki. Ten program osadzony jest głęboko w diagnozie. W związku z tym do tego programu należy, i my tak robimy, włączać wszystkie treści, które są dla danej czy to społeczności lokalnej, czy wręcz państwa, kraju ważne, prawda? Ze względów wychowawczych, jak i profilaktycznych, bo to jest program profilaktyki. Także jest to duże pole do popisu, jest to taka możliwość, że można bardzo dobrać treści do specyfiki i potrzeb, prawda, danej szkoły.
Szkoła uczestniczyła niedawno, dwa lata temu, w programie M Z P I T u. Czy mogłaby Pani powiedzieć, jak wpłynęło to na dzieci? Czy mogłaby Pani scharakteryzować, jak ten program wpłynął na ich zachowanie?
Tak, myśmy dwa lata temu uczestniczyli w takiej kampanii organizowanej przez Miejski Zespół Profilaktyki Terapii Uzależnień w Olsztynie. Była to kampania Piłeś nie jedź. Każda szkoła, oprócz takich ogólnych założeń, które M Z P I T określił dla placówek, miała możliwość zrealizowania, prawda, tego, tej, tej kampanii u siebie według własnego pomysłu, inwencji. Myśmy troszeczkę rozszerzyli jakby no, nasze działania, bo objęliśmy tymi działaniami nie tylko młodzież, ale również rodziców i włączyli się samorzutnie do tego wszyscy nauczyciele, bo sama, sam tytuł, hasło kampanii Piłeś nie jedź jest to bardzo istotne hasło, które, czy, czy, czy właściwie zagadnienie, które dotyczy nas wszystkich Polaków, prawda? Bo zdajemy sobie sprawę z tego, że mity dotyczące alkoholu są tak głęboko zakorzenione w społeczeństwie i one w tak dużym stopniu wpływają na kształtowanie zarówno zachowań, postaw, sposobu myślenia. Jest to bardzo niebezpieczne, bo to się przekłada na liczne wypadki z udziałem czy za przyczyną nietrzeźwych kierowców, prawda? W związku z tym Myśmy bardzo chętnie uczestniczyli w tym projekcie, ponieważ no, dał on taką szeroką możliwość zarówno pracy profilaktycznej i wychowawczej z uczniami, zaangażowania rodziców, którzy mieli szansę również dołączyć swój głos do, do grona tych wszystkich, którzy apelują do kierowców, do potencjalnych kierowców, czyli wszystkich młodych ludzi, którzy za chwilę siądą za, za, za kierownicą, prawda? Jak również zadeklarowali swoją postawę bardzo wyraźnie. Myśmy tutaj zbierali podpisy pod, pod taką właśnie petycją, która została złożona na ręce prezydenta miasta Olsztyna. Nauczyciele, tak jak wspomniałam, samorzutnie włączyli się do, do, do tej akcji, również złożyli podpisy i również ze swoimi klasami prowadzili różne działania, to znaczy nie tylko dzieci miały możliwość przygotowania prezentacji multimedialnej, nie tylko miały możliwość wykonania prac plastycznych, ale dyskutowano na ten temat, jak gdyby każda klasa, no, w zależności od własnego pomysłu, czy to robiła jakąś debatę na, na temat właśnie tych mitów, które funkcjonują i one właściwie ogłupiają młodzież. One są przekazywane bardzo często z pokolenia na pokolenie, prawda, czy gdzieś tam funkcjonują w jakimś środowisku i te wszystkie mity mają to do siebie, że nie zawierają prawdziwych wiadomości i powodują, że ludzie młodzi uważają, że no, pił ktoś wczoraj, to już może być kierowcą, ktoś wypił dzisiaj, ale wypije mocną kawę z sokiem z cytryny, bo i o tym słyszeliśmy, również może po dwóch godzinach przespania się siąść za kierownicą.